Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. I a propos rzeczy, które ostatnio przeczytałem i chciałbym się z wami podzielić, będzie to komiks Asteriks i Gryf. Najnowszy tom wydany przez Egmont, klasyczna, miękka oprawa, znaczy miękka, taka półtwarda oprawa, format A4, tak jak wszystkie Asterixy. Jest to już kolejny tom stworzony przez kontynuatorów dzieła René Goscinnego i Alberta Uderzo, czyli za scenariusz odpowiada Jean-Yves Ferri, a za rysunki Didier Conrad. Poprzednie tomy były różne, znaczy mi się akurat podobają, cieszę się, że ta seria jest kontynuowana. Natomiast jeżeli chodzi o Asterixa i Gryfa, czytałem go teraz po raz drugi, album 39. Wcześniej jakoś nie zapadł mi w pamięć, byłem ciekawy, jak będzie się prezentował przy drugim podejściu. Początek jest klasyczny, taka klasyczna mapka, gdzie jest umiejscowiona osada Galów, takie krótkie nakreślenie fabuły, czy tam stanu rzeczywistego, przedstawienie bohaterów. I tutaj mamy już tak fajnie, ciekawie pokazane, jak z perspektywy Rzymu widziana jest Daleki Wschód, czy generalnie tereny, jakbyśmy teraz określili, bardziej słowiańskie, czyli takie bardziej na wschód niż Germania, czy niż Niemcy, czyli Barbaricum. I ogólnie rzecz biorąc, Cezar poszukuje jakichś dodatkowych atrakcji dla swoich obywateli, więc wysyła wyprawę na wschód, żeby zdobyli Gryfa. W tym samym czasie na wschód trafiają też Galowie i można poznać troszeczkę inną kulturę, taką słowiańską, i gdzie generalnie jest zimniej, ciekawiej i co jest mi się bardzo na przykład podobało, była to sytuacja taka, gdzie według, znaczy w tym komiksie, bo to nie sądzę, żeby to było rzeczywiste, ale w tym komiksie postanowili odwrócić takie klasyczne role damskie i męskie, gdzie kobiety zajmują się wojowaniem, a mężczyźni bardziej takim pilnowaniem ogniska domowego. Ogólnie są tutaj różnego rodzaju perypetie. Jeżeli chodzi o rysunek, to jest fajny. Widać, że to jest kontynuator dzieł Uderzo. Postacie wyglądają bardzo podobnie. Grafika jest szczegółowa, odpowiednia, mi się to podoba. Bardzo mi się podoba takiego częste zabawianie się imionami po prostu. Tutaj na przykład mamy Fake Newsa. Fake News. To jest jeden z Rzymian, który ciągle tylko wprowadza defetyzm. Zawsze wymyśla jakąś historię, która generalnie może się wydarzyć, może nie i tak dalej.
Ogólnie historia mi się spodobała. Cała ta wyprawa, cały ten klimat, cała ta relacja, jakie tam się wytworzyły na tym wschodzie, były bardzo fajne. I ogólnie rzecz biorąc, ze swojej strony polecam ten komiks. Nie jest może najlepszym w całym cyklu Asterixa, przygód Asterixa i Obelixa, ale na pewno też nie jest najgorszym. Jest takim średnim plus. I to jest moim zdaniem zaletą, bo ciężko po tylu latach kontynuować dzieło, które w znacznej mierze wyprzedziło swoje czasy. Jak tak patrzę, a córkę Wercyngetoryksa też mi się podoba. Wercyngetoryksa też mi się podobała. Papyrus też, to już jest raz, dwa, trzy, cztery, piąty album w sumie tych twórców. No, więc fajnie, że to wychodzi. Mnie to akurat cieszy. Cieszę się, że Egmont to wydaje. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli jesteś fanem Asterixa i Obelixa, polecam. Raczej, moim zdaniem, raczej się nie zawiedziesz. To by było na tyle. Napiszcie mi w komentarzach, jakie jest wasze zdanie, czy znacie ten album, czy w ogóle czytaliście kiedyś Asterixa. Z chęcią zapoznam się z waszymi opiniami. To by było na tyle. Do następnego razu. Cześć!